Witam Was, kochani, serdecznie na takim czytaniu, czy nasz związek przetra, przetrwa. To czytanie jest dla osób, które są w związkach, które przechodzą przez jakiś, powiedzmy, bardziej ciężki okres. No i pytanie jest, czy nasz związek ogólnie przetrwa, czy dacie sobie radę, czy, czy wyjdziecie z sytuacji, która nie jest za fajna, jaka, jaka czeka Was przyszłość, jeżeli chodzi o ten związek. Ponieważ to jest czytanie ogólne, nie, nie będzie się wiązało z Waszą sytuacją, z wszystkimi, dlatego podzieliłam e, to czytanie na dwie części, w sumie jedną grupkę kart i drugą grupkę kart, gdzie Wy po prostu możecie sobie wybrać. Um, zobaczymy, jak to wyjdzie. Um, słuchajcie, Waszym zadaniem jest po prostu skupienie się, skupcie, pomyślcie o sobie, o, o swoim związku, w którym jesteście i wybierzcie grupkę kart, która najbardziej do Was przemawia, grupka kart numer jeden, grupka kart numer dwa. No i co? I przechodzimy do czytania. Zobaczmy, co nam karty chcą powiedzieć. Czy nasz związek przetrwa? Czy Wasz związek przetrwa? Jakie tutaj są problemy? No dobra. Słuchajcie, mamy diabła, mamy dwa miecze i mamy pazia denarów. Słuchajcie, diabeł to nie jest za fajna karta. Ona mówi, to jest toksyczna karta ogólnie. Ona mówi o pokusach, o przywiązaniu się, a czasem ogólnie o tych toksycznych wzorcach. Także między Wami mogą być jakieś niezdrowe elementy, które blokują pełną swobodę albo sprawiają, że czujecie się uwięzieni w tej relacji. To może być troszeczkę chora relacja, ktoś tutaj może mieć problemy z uzależnieniami. Diabeł w związku często oznacza taką potrzebę przepracowania problemów związanych z zależnością emocjonalną, kontrolą lub pragnieniami, które mogą czasem prowadzić do zgrzytów, do konfliktów. I diabeł mówi o tym, że tu jest jakiś problem w tym związku, tu jest może nawet duży problem. Słuchajcie, mamy dwa miecze i to jest taki stan zawieszenia, to jest stan wewnętrznego konfliktu, braku jasności, co dalej zrobić. Ona <clears throat> może wskazywać na to, że są kwestie, które oboje ignorujecie lub macie problem, aby się z nimi skonfrontować. Może nie chcecie rozmawiać na jakieś tam tematy, które trzeba przepracować. Także w związku, w waszym związku może być moment, w którym trzeba będzie podjąć bardzo trudną decyzję i otwarcie porozmawiać o trudnych tematach. Kicia tutaj przyszła przeszkadzać. Cześć, kochana.
Nie, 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 nie. Także tutaj um, ktoś tutaj może stać przed wyborem. Um, możecie potrzebować czasu na przemyślenie, y, zanim zrobicie kolejny krok. Ale tutaj są trudne tematy do przepracowania i ktoś tutaj z Was nie chce, nie chce rozmawiać na ten temat. Ktoś tutaj unika konfrontacji. I mi się wydaje, że ktoś tutaj nie chce porozmawiać o tym diable, jeżeli chodzi o Waszą relację, Wasz związek. Mamy pazia denarów i ta karta daje nam nadzieję, bo mówi o nowym początku albo próbach wprowadzenia bardziej stabilnych elementów do relacji. Paź denarów reprezentuje gotowość do pracy, gotowość do uczenia się i może sugerować, że jeśli oboje jesteście gotowi albo będziecie gotowi podjąć wysiłek i włożyć czas na rozwijanie relacji, możecie stworzyć solidniejsze fundamenty. To jest ogólnie karta powolnego wzrostu, to jest karta cierpliwości, co oznacza, że ta relacja może przetrwać, ale wy tutaj musicie włożyć odpowiednią pracę w to. No i jest duży problem, jest ten diabeł, tu jest coś toksycznego, tu jest coś chorego, tu jest coś niezdrowego. I tutaj trzeba będzie to skonfrontować, mimo tego, że ktoś tutaj nie chce. Ktoś tutaj nie chce nawet na ten temat rozmawiać. Słuchajcie, wasz związek stoi przed wyzwania, wyzwaniami, które wymagają szczerości, determinacji, aby sobie z nimi poradzić. Ten diabeł, te dwa miecze wskazują na potencjalne konflikty, trudności, które może unikaliście, żeby po prostu je rozwiązać. Ale ten paź denarów daje tą nadzieję. Daje tą nadzieję na to, że tutaj może się pozytywnie rozwinąć między wami sytuacja, ale oboje musicie wyrazić chęć zaangażowania się, chęć wprowadzenia zmian. Rozważcie otwartą rozmowę o potrzebach, o waszych pragnieniach oraz o tym, co was ogólnie ogranicza, aby móc iść naprzód. Jeśli podejdziecie do tego z cierpliwością, gotowością do pracy nad sobą oraz nad tą relację, to tutaj jest szansa, że wasz związek przetrwa, ale tylko pod tym względem, bo tutaj jest duży problem. Cokolwiek to jest. Dobrze, kochani, przechodzimy do grupki kart numer dwa. Zobaczmy, co my tutaj mamy. My mamy trzy denary, dwa denary i króla pucharów. Eee, trzy denary to jest bardzo pozytywna karta, bo ona reprezentuje współpracę, wspólną pracę, docenienie wzajemnych talentów oraz wartości, jakie wnosicie do relacji. Jeśli oboje zaangażujecie się i zbudujecie solidne fundamenty, związek będzie miał większe szanse na rozwój. Trzy denary pokazują, że relacja wymaga, wymaga wysiłku, ale każda relacja wymaga wysiłku. Wymaga wysiłku, ale też roz-, zrozumienia. Każda osoba ma wnieść coś cennego do tego związku, do tej relacji.
Do tego mamy dwa denary i denary, dwa denary mówią o równowadze, o konieczności zarządzania różnymi aspektami życia oraz związku. Także dwa denary mogą wskazywać moment, w którym próbujecie zbalansować wasze potrzeby, obowiązki, wyzwania. I jest to taka karta elastyczności, adaptacji, co oznacza, że ten związek wymaga pełne, pewnego kompromisu i po prostu gotowości do, do dostosowywania się do siebie nawzajem, do dostosowywania waszego życia do, do tego związku. Także tutaj jest potrzebna pewna wasza elastyczność. Ktoś musi zrezygnować z czegoś dla kogoś, ktoś musi zmienić coś, jakieś podejście, ktoś tutaj musi może zmienić godziny pracy, ktoś tutaj musi zrezygnować, nie wiem, chodzenia na siłownię, żeby po prostu spędzić więcej czasu. Tu są troszeczkę, tu jest troszeczkę poświęceń, ale ta karta mówi o tym, żeby po prostu balansować ten czas, żeby, żeby mieć czas na związek. Ale ja nie widzę tutaj negatywnych kart. Ja widzę, że tutaj oboje możecie wnieść coś fajnego do tego związku. Na samym końcu mamy Króla Pucharów. I Król Pucharów to jest ta emocjonalna dojrzałość, to jest zrozumienie, to jest gotowość do wsparcia partnera. To jest karta empatii, to jest karta wrażliwości, to jest karta głębokiej troski. Także jeżeli będziecie pielęgnować to wzajemne zrozumienie, jeżeli tutaj będzie dbałość o emocjonalne potrzeby drugiej osoby, wasz związek zdecydowanie może przetrwać nawet najtrudniejsze chwile. Także jesteście na do, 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 dobrej drodze. Tutaj muszą być małe poświęcenia, bo obydwoje wkładacie coś fajnego do tego związku. Także wasz związek ma solidny potencjał, żeby przetrwać, pod warunkiem, że oboje będziecie gotowi na tą współpracę, na budowanie tej relacji z wzajemnym szacunkiem, z równowagą. Te dwa denary i trzy denary sugerują, że kluczowa jest tutaj wspólna praca i elastyczność. A Król Pucharów pokazuje, że wasza emocjonalna dojrzałość i wzajemne wsparcie będą fundamentem trwałości waszego związku. Jeśli uda wam się znaleźć tą harmonię pomiędzy obowiązkami, różnicami, a jednocześnie zachowacie tą otwartość, tą empatię, to wasza relacja ma bardzo duże szanse na stabilność i na długotrwałość. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie, dziękuję za oglądanie. Buziaki, pa pa.